Lekarka została zwolniona ze szpitala po tym, jak pomogła bezdomnemu. Została zwolniona za współczucie, a wszyscy byli zszokowani, gdy dowiedzieli się, kim tak naprawdę był ten bezdomny. Lena była młodą lekarką, która właśnie zaczynała swoją karierę w szpitalu miejskim. Zawsze pełna pasji do swojej pracy, wierzyła, że pomoc każdemu człowiekowi, bez względu na jego status społeczny, to jej powołanie. Jej koleżanka z pracy, Marta, zauważyła, że Lena często odwiedzała miejsca, gdzie bezdomni spędzali noce, aby pomagać im, gdy ich stan zdrowia wymagał interwencji medycznej. Jednak pewnego dnia Lena wykroczyła poza granice przyjętych zasad, które obowiązywały w jej szpitalu. To był zimowy dzień, kiedy Lena wracała z pracy. Przechodząc obok lokalnego sklepu spożywczego, zauważyła mężczyznę siedzącego na chodniku, wyraźnie w złym stanie. Był brudny, wychudzony, z ranami na rękach. Mimo iż była już zmęczona po całym dniu pracy, nie mogła po prostu przejść obok. Postanowiła pomóc. Przeprowadziła go do pobliskiej kawiarni, gdzie zaczęła udzielać mu pierwszej pomocy. Była przekonana, że ten człowiek potrzebuje jej natychmiast, i to była jej decyzja. Nikogo nie uprzedziła, po prostu działała. Po kilku minutach wezwano karetkę, ale Lena wiedziała, że nie może zostawić mężczyzny samego. Kiedy ambulans przyjechał, nie chciała go puścić. Wspólnie z ratownikami przewieziono mężczyznę do szpitala, gdzie Lena osobiście nadzorowała jego leczenie. Niestety, ta pomoc nie była dobrze widziana przez przełożonych w szpitalu. Dyrektor szpitala, Andrzej, od razu dowiedział się o sytuacji i wezwał Lenę na rozmowę. Lekarka, choć była pewna, że zrobiła to, co słuszne, nie mogła przewidzieć, jak zareagują jej przełożeni. Andrzej był zszokowany jej działaniem, uznając, że pomogła bezdomnemu na terenie szpitala, łamiąc zasady, które obowiązywały w tej instytucji. Lena wiedziała, że jeśli będzie walczyć o swoją pracę, to jej kariera w tym szpitalu się skończy. Została zwolniona z dnia na dzień, a jej nazwisko krążyło po szpitalnych korytarzach, wywołując oburzenie wśród niektórych kolegów z pracy. Niektórzy twierdzili, że postąpiła właściwie, inni jednak byli oburzeni jej lekkomyślnym zachowaniem. Kilka dni później, gdy Lena opuściła szpital, postanowiła odwiedzić mężczyznę, któremu pomogła. Chciała upewnić się, że stan zdrowia mężczyzny się poprawił. Kiedy weszła do jego pokoju szpitalnego, poczuła dziwną atmosferę. Mężczyzna już nie wyglądał na bezdomnego, miał na sobie drogi garnitur, a twarz wyrażała spokój i powagę. Lena była zaskoczona, że widzi przed sobą zupełnie innego człowieka. Jego twarz była znajoma, ale nie mogła przypomnieć sobie, skąd. Zanim zdążyła zadać jakiekolwiek pytanie, mężczyzna spojrzał na nią i powiedział: Dziękuję, że mi pomogłaś. Nie jestem tym, kim wydaje się być. Lena poczuła, jak jej serce bije szybciej. Kim był ten mężczyzna? Zastanawiała się, czy to możliwe, że był kimś ważnym. Kimś, kogo spotkała w zupełnie innym kontekście, a teraz znajdował się w szpitalu, gdzie to ona miała mu pomóc. Jego słowa były zagadką. Kto naprawdę był tym mężczyzną? Wkrótce okazało się, że miał on więcej powiązań z szpitalem, niż Lena mogła przypuszczać. Mężczyzna, którego uznała za bezdomnego, okazał się być jednym z najpotężniejszych biznesmenów w kraju, którego firma była jednym z głównych sponsorów szpitala. Jego wypadek i pobyt w szpitalu miały ukryte cele, które Lena nie mogła jeszcze zrozumieć. Sytuacja, w której się znalazła, stawała się coraz bardziej zagmatwana. Lena zaczęła zadawać pytania, na które nie otrzymywała odpowiedzi. Dlaczego ten człowiek ukrywał swoją prawdziwą tożsamość? I co takiego wydarzyło się w jego życiu, że postanowił udawać bezdomnego? Odpowiedzi na te pytania mogły mieć wpływ nie tylko na jego przyszłość, ale także na przyszłość Leny i jej kariery. Kiedy mężczyzna opuścił szpital, obiecał Lenie, że pomoże jej w znalezieniu nowej pracy, ale pod jednym warunkiem: musiała obiecać, że nigdy nie zdradzi jego sekretu. Lena, choć była zaskoczona, zgodziła się. Jednak nie miała pojęcia, w co tak naprawdę się wplątała. I wtedy, gdy wszystko wydawało się już stracone, Lena otrzymała telefon. Była zaproszona na spotkanie, ale nie wiedziała, z kim miała się spotkać. Było to zaproszenie, które mogło zmienić jej życie na zawsze. Lena czuła, jak jej serce bije szybciej, kiedy otrzymała telefon. Numer był nieznany, ale głos po drugiej stronie był spokojny, ale stanowczy. Kiedy usłyszała zaproszenie na spotkanie, poczuła, jakby coś nieoczekiwanego zaczynało się wydarzać w jej życiu. Spotkaj się ze mną. Zrozumiesz wszystko, co się wydarzyło, powiedział głos, a potem po chwili rozmowa się zakończyła. Lena nie miała pojęcia, kto mógłby chcieć się z nią spotkać, ale to poczucie tajemnicy nie dawało jej spokoju. Postanowiła stawić się na umówionym spotkaniu, które miało się odbyć w jednym z drobniejszych, luksusowych hoteli w centrum miasta. Kiedy dotarła na miejsce, była zdenerwowana, ale jednocześnie pełna ciekawości. Czuła, że nadchodzące wydarzenie może okazać się kluczowe dla jej dalszego życia. Lena weszła do sali konferencyjnej, która była pusta, poza jednym mężczyzną siedzącym przy dużym stole. Kiedy ją zobaczył, wstał i skinął głową na powitanie. To był ten sam mężczyzna, któremu pomogła w szpitalu, ten, którego uważała za bezdomnego, a potem okazało się, że był jednym z najbogatszych ludzi w kraju. Cześć, Lena. Wiem, że jesteś w szoku.
Ale mam nadzieję, że wkrótce zrozumiesz. Mężczyzna spojrzał na nią z powagą, a jego oczy były pełne tajemnicy. Lena usiadła naprzeciwko niego, czując, jak wzbiera w niej niepokój. Kim jesteś naprawdę? Zapytała, nie mogąc dłużej ukrywać swojej ciekawości. Jestem Daniele, ale nie to jest teraz ważne. To, co zrobiłaś, ma ogromne znaczenie. Zastanów się, Lena, dlaczego pomogłaś mi, gdy nikt inny tego nie zrobił. Nieważne, kim byłem, ale ważne, że potrafiłaś patrzeć poza maski i zobaczyć człowieka w potrzebie. To, co się stało, to wynik twojej decyzji, twojej empatii. A teraz czas na prawdę. Daniele przerwał, patrząc na nią. Lena czuła się coraz bardziej zdezorientowana. To, co się działo, miało coraz mniej sensu, a więcej pytań, które nie znajdowały odpowiedzi. Wiesz, że twoje działanie miało konsekwencje. Zostałaś zwolniona z pracy, ale to nie była przypadkowa decyzja. Zanim jeszcze trafiłaś na ten szpital, twoja pomoc była już zaplanowana. Wiedziałem, że będziesz tym, który będzie w stanie przełamać wszelkie zasady, by uratować drugiego człowieka. Lena milczała, a jej umysł przetwarzał to, co właśnie usłyszała. Jej decyzja o pomocy bezdomnemu nie była tylko zwykłym przypadkiem. To było coś, co miało głębszy cel. I co teraz? Co ode mnie chcesz? Zapytała z determinacją, czując, że odpowiedzi nie były wystarczające. Daniele spojrzał na nią poważnie. Chciałbym ci pomóc. I wiem, że to może zabrzmieć dziwnie, ale twoje życie się zmieni. Dostałaś szansę, o której większość ludzi nie ma pojęcia. Szansę na coś większego, coś, co może zmienić nie tylko twoje życie, ale i życie wielu innych. Lena poczuła, jak w jej sercu rodzi się poczucie niepewności. Daniele wyciągnął z teczki dokumenty i położył je na stole. Chcę, żebyś została częścią projektu, który zmieni oblicze medycyny na całym świecie. Ty i tylko ty masz zdolności, aby to zrealizować. Ale to wymaga poświęcenia. Musisz wykonać decyzję, która wpłynie na twoje życie i na życie innych ludzi. Jeśli przyjmiesz tę propozycję, nie będziesz już zwykłą lekarką. Staniesz się kimś więcej. Kimś, kto może zmienić bieg historii. Lena spojrzała na dokumenty, ale nie była w stanie zrozumieć, co to wszystko oznaczało. Jej ręce zaczęły drżeć. Z jednej strony chciała zaakceptować tę propozycję, z drugiej czuła, że to może być coś, czego nie jest w stanie unieść. Na stole leżał kontrakt z propozycją, której nie mogła po prostu zignorować. Pytanie brzmiało, czy była gotowa na to, co czekało ją dalej.
Zanim podjęła decyzję, jej myśli zaczęły krążyć wokół wszystkiego, co straciła w wyniku swojego działania i tego, co mogłaby zyskać. Ale jedno było pewne: życie, które znała, już nigdy nie będzie takie samo. Lena patrzyła na dokumenty, które leżały przed nią, a jej umysł próbował pojąć, co się działo. Daniele czekał cierpliwie, obserwując ją z powagą, ale również jakby dostrzegał w niej coś, czego ona sama jeszcze nie widziała. W jej głowie wciąż krążyły pytania, jak mogła zostać częścią czegoś tak wielkiego? I co to wszystko oznaczało? Przecież to zbyt duże ryzyko, powiedziała w końcu, choć jej głos brzmiał, jakby próbowała przekonać siebie samej, nie Danielego. Daniele wzruszył ramionami, jakby w ogóle nie rozumiał, dlaczego Lena miała jakiekolwiek wątpliwości. Ryzyko to część tej gry, część wielkiego planu, który już się zaczął. Chcesz pomóc ludziom, prawda? Zapytał spokojnie, ale jego słowa miały w sobie coś, co sprawiało, że Lena poczuła narastające napięcie. Oczywiście, że chcę, ale... Zaczęła, ale nie mogła znaleźć słów, które wyjaśniłyby jej lęk. Co, jeśli to wszystko było tylko grą, w której była tylko pionkiem? Co, jeśli to, co miało być jej szansą, okaże się jej zgubą? Daniele zauważył jej niepewność i delikatnie pchnął dokumenty bliżej niej. To nie jest gra, Lena. To przyszłość. Wszystko, czego chcesz, może stać się rzeczywistością. Ale musisz podjąć decyzję. To od ciebie zależy, czy wciągniesz się w to na serio, czy wybierzesz drogę, która zawsze pozostawi cię w cieniu. Lena wzięła głęboki oddech. W głowie kłębiły się sprzeczne myśli. Czuła się, jakby stała na krawędzi przepaści. Po jednej stronie była jej dotychczasowa życie spokojne, przewidywalne, ale pełne wątpliwości. Po drugiej była ta nieznana droga, której zapach był równie kuszący, co przerażający. Co się stanie, jeśli popełni błąd? A co jeśli okaże się, że to, co dla niej było marzeniem, może ją tylko zniszczyć? Zastanawiała się, czy naprawdę była gotowa na coś tak wielkiego, czego nie była w stanie pojąć. Z jednej strony była pewna, że jej praca w szpitalu nigdy nie dawała jej satysfakcji, że pomogła tylu pacjentom, ale system, w którym pracowała, nie pozwalał jej na pełne wykorzystanie jej umiejętności. Z drugiej strony, jeśli zaakceptuje propozycję, to cała jej dotychczasowa rzeczywistość, jej pozycja, wszystko zostanie zatarte.
W jednym momencie mogłaby stracić to, co dotychczas budowała. A co, jeśli nie zaakceptuje? Zapytała Lena, zdając sobie sprawę, że to pytanie mogło zmienić wszystko. Daniele spojrzał na nią, a na jego twarzy pojawił się cień uśmiechu, który nie był ani miły, ani pełen złośliwości, po prostu wiedział, że zna odpowiedź na to pytanie. Jeśli nie zaakceptujesz, Lena, twoje życie wróci do starego schematu. Będziesz nadal robić to, co robiłaś wcześniej. Pomagać pacjentom, udzielać pierwszej pomocy, leczyć ich, ale nigdy nie będziesz w stanie osiągnąć tego, co mogłaś. Zawsze będziesz patrzeć na świat z boku, jakby coś ci umykało. Ale jeśli podejmiesz tę decyzję, nie ma odwrotu. Żadne z tych drzwi, które stoją przed tobą, już nigdy nie będą takie same. Lena patrzyła na niego, a w jej oczach odbijał się chaos myśli, które burzyły się w jej głowie. Nie wiem, czy jestem gotowa, szepnęła, czując narastającą presję. Daniele wstał i spojrzał w okno. Przez chwilę milczeli. Lena nie wiedziała, co się stanie, gdy podejmie decyzję, ale wiedziała, że jej życie zmieni się na zawsze, niezależnie od tego, co wybierze. Tak czy inaczej, nie mogła już cofnąć czasu. Zastanów się dobrze. To nie jest kwestia chwili. To kwestia tego, kim chcesz być. Zawsze miałem zaufanie do ludzi takich jak ty, Lena. Wierzę, że podejmiesz właściwą decyzję. Powiedział, a jego ton sugerował, że wiedział coś, czego ona jeszcze nie dostrzegała. Lena patrzyła na dokumenty leżące przed nią, czując ciężar decyzji. Zaczęła dostrzegać, że w tej grze nie ma dobrych i złych odpowiedzi. Były tylko decyzje, które prowadziły do nieznanych ścieżek. Zanim wyszła z pokoju, Daniele dodał tylko jedno zdanie. Pamiętaj, Lena, to, co wybierzesz, nie zmieni tylko twojego życia. Będziesz miała wpływ na to, co stanie się z przyszłością. Lena zamknęła drzwi za sobą, czując, jak serce bije w jej piersi. Stojąc na korytarzu, spojrzała na dokumenty, które trzymała w rękach. To, co miało się wydarzyć, zdeterminowało nie tylko jej przyszłość, ale i przyszłość innych ludzi. Jednak to była jej decyzja. Teraz musiała tylko wybrać. Lena stała na korytarzu, trzymając w rękach dokumenty, a jej umysł szalał. Słowa Danielego wciąż brzmiały w jej głowie, a jego spojrzenie, pełne pewności, sprawiało, że zaczęła zastanawiać się nad każdą decyzją, którą kiedykolwiek podjęła. Była świadoma, że stoi na progu czegoś większego, czegoś, co mogło wywrócić jej życie do góry nogami. Po kilku minutach, które czuły się jak godziny, Lena postanowiła wrócić do pokoju. Wzięła głęboki oddech, otworzyła drzwi i weszła z powrotem.
Daniele nie zaskoczył się, widząc ją z powrotem, w jego oczach była jedynie cichą pewność, że czekał na tę chwilę. Masz już swoją odpowiedź, Lena? Zapytał spokojnie, patrząc na nią. Lena spojrzała na dokumenty w swoich rękach, potem na niego. Jej umysł pełen był sprzecznych myśli, ale czuła, że to, co właśnie miało się wydarzyć, było czymś, co nie mogła odłożyć na później. Na pewno nie mogła tego zignorować. Oto chwila, w której musiała podjąć decyzję, która miała zaważyć na jej przyszłości. Tak, akceptuję, powiedziała w końcu, czując, jak ciężar opada z jej ramion, choć w głębi duszy nie była pewna, co to tak naprawdę oznacza. Ale w tej chwili wiedziała, że nie może już cofnąć się. Daniele spojrzał na nią z lekkim uśmiechem na twarzy, jakby zadowolony, że podjęła decyzję. Ujął dokumenty w ręce i zaczął je podpisywać. Jestem pewny, że nie pożałujesz tej decyzji, Lena. To dopiero początek czegoś, co zmieni świat. Powiedział, zbliżając się do niej, by wręczyć jej kontrakt z podpisami. Lena wzięła dokumenty od niego, a w jej sercu pojawiło się mieszane uczucie, podekscytowanie, niepewność i lęk. Z jednej strony miała poczucie, że znalazła się na drodze, która może dać jej prawdziwą szansę na zrobienie czegoś naprawdę wielkiego, ale z drugiej strony obawiała się, że to może okazać się jej zgubą. Wiedziała, że już nic nie będzie takie samo. Cały jej świat mógł się zmienić, a przyszłość, która się przed nią rozpościerała, była pełna nieznanych ścieżek. Z jednej strony była gotowa zaryzykować, to była jej szansa na coś, czego zawsze pragnęła, ale nigdy nie miała odwagi sięgnąć. Z drugiej strony bała się, że może zapłacić za to wysoką cenę. Wyszła z pokoju, czując się, jakby miała wejść na pole bitwy, gdzie nie wiedziała, kto będzie jej sojusznikiem, a kto wrogiem. Ale była pewna, że nie miała już drogi powrotnej. Podjęła decyzję, która zmieni jej życie, ale co będzie dalej, tego nie wiedziała. Po kilku tygodniach intensywnej pracy, Lena stała się częścią elitarnej grupy lekarzy i naukowców, którzy pracowali nad nowym przełomowym projektem medycznym. Mimo że z dnia na dzień jej życie stawało się bardziej wymagające i złożone, Lena zaczęła czuć, że ta droga ma sens. A jednak z każdą minutą, którą spędzała w tym tajemniczym projekcie, miała coraz więcej pytań. Co naprawdę kryło się za Danielem i jego projektami? Jakie były prawdziwe intencje ludzi, którzy go wspierali? Wszyscy wokół niej wydawali się tak pewni siebie, jakby mieli dostęp do sekretów, których nie mogli jej ujawniać. A Lena zaczynała czuć, że nie wszystko jest takie, jakim się wydaje. Lena spędzała dni i noce w laboratorium, studiując dane, eksperymentując i pomagając w realizacji projektu, który miał zmienić oblicze medycyny na całym świecie. Praca była intensywna, a wymagania rosły z dnia na dzień.
Każdy nowy eksperyment, każdy wynik, który wyglądał na przełomowy, tylko potęgował jej wątpliwości. Choć była dumna z tego, co osiągali, czuła, że nie jest w pełni szczęśliwa. Jej myśli wracały do momentu, kiedy po raz pierwszy podjęła decyzję. Czy to, co zrobiła, było właściwe? Czy to była jej droga, czy po prostu ślepy zaułek, w którym nie miała już wyjścia? Jednego wieczoru, po kolejnym dniu pełnym analiz i prób, Lena udała się na spacer. Czuła się przytłoczona w całe to ciężar jej wyboru i presja otaczających ją ludzi. Mimo wielkich osiągnięć, wciąż miała wrażenie, że straciła część siebie. Siedziała na ławce w parku, patrząc na migoczące światła miasta, a w jej sercu narastał ciężar. I wtedy zadzwonił telefon. Lena, wiem, że nie rozumiesz wszystkiego, co się dzieje, ale musisz wiedzieć, że jesteś częścią czegoś większego. Wszystko, co robisz, ma sens. Zmieniasz życie ludzi, którzy nigdy nie mieliby szansy. Głos Danielego był pełen pewności, ale Lena nie czuła już tej samej więzi, jak na początku. Czuła się jak marionetka, której sznurki były pociągane przez kogoś, kogo już nie znała. Ja już nie wiem, co mam robić, odpowiedziała, jej głos zdradzał zmęczenie. Czuję się tak, jakbym poświęciła wszystko, a nie wiem, co naprawdę z tego wynika. Daniele milczał przez chwilę. Kiedy odpowiedział, jego słowa były inne, niepełne, jakby coś mu umknęło. Zrozum, Lena, nie chodzi tylko o ciebie. Chodzi o przyszłość ludzkości. I wiesz co? Może na tym etapie twoje decyzje już nie mają znaczenia. Jego słowa wybrzmiały dziwnie, jakby mówiąc coś, czego ona nie była gotowa usłyszeć. Nagle poczuła, że w tej grze nie jest już graczem, ale pionkiem, a jej życie stało się tylko częścią większego planu, w którym nie miała pełnej kontroli. Rano, po tej rozmowie, Lena podjęła decyzję. Wiedziała, że musi skończyć to, co zaczęła, ale nie mogła dłużej pozwolić, by jej życie było zdominowane przez tajemnicę i niepewność. Rozmawiała z kilkoma osobami w projekcie, a ich odpowiedzi były zimne, pełne kalkulacji. Wszystko stało się jasne, to nie była jej droga. Zdecydowała się odejść. Z tą decyzją przyszła jednak wielka pustka. Opuściła projekt, zwróciła wszystkie dokumenty, które miały związać ją z projektem i zaczęła nowy rozdział w swoim życiu. Zostawiła za sobą tajemnice, kalkulacje i ludzi, którzy widzieli w niej tylko narzędzie, a nie człowieka. Czuła się wolna, ale także pogubiona. Z dnia na dzień zaczęła odnajdywać siebie na nowo, wracając do pracy w szpitalu, pomagając pacjentom, którzy potrzebowali jej bezinteresownej opieki. Choć to, co zrobiła, nie było łatwe, Lena poczuła spokój.
Zrozumiała, że prawdziwa zmiana zaczyna się od małych rzeczy i od spojrzenia na drugiego człowieka z empatią, od decyzji, które nie są dyktowane przez ambicje czy chęć osiągnięcia czegoś wielkiego, ale przez chęć pomagania innym w sposób, który naprawdę ma znaczenie. I choć nie była pewna, co przyniesie jej przyszłość, w tej chwili poczuła, że robiła to, co musiała zrobić. Zamiast gonić za obietnicami wielkich zmian, Lena zaczęła zmieniać życie ludzi wokół siebie, z pokorą i miłością. To była jej prawdziwa droga, prawdziwa misja. I choć przyszłość była nieznana, Lena była gotowa na to, co miało nadejść, bo wiedziała, że wybór, który podjęła, był jej. I to było wystarczające.